Gorlice. Miasto światła i niepisana stolica Beskidu Niskiego. Malownicze miasto, które od wieków jest miejscem spotkań religii oraz kultur, które wyróżnia wyjątkowy mikroklimat życzliwości, otwartości i bliskości natury. Rozwijajmy Gorlice, dbając o krajobraz miasta w zgodzie z zasadami zrównoważonego rozwoju. Twórzmy strefy zieleni.
Zmieniajmy nasze Gorlice, realizując zadania w ramach budżetu obywatelskiego. W ramach budżetu obywatelskiego Gorlic w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku stworzymy park kieszonkowy Zielony Zakątek, który usytuowany będzie na skwerze przy łączniku ulicy trzeciego Maja i ulicy Wróblewskiego na osiedlu numer jeden Starówka w Gorlicach.
Dzięki Waszym głosom w centrum Gorlic może powstać zielony zakątek, wyposażony między innymi w ażurową altanę ze stoliczkami i ławkami, uzupełnioną o system odzyskiwania wody deszczowej. Przestrzeń wzbogaci kolorowa łączka kwietna, kolorowa rabata z rodzinnych roślin miododajnych oraz żywopłot z forsycji. Niewątpliwą gratką będą duże szachy plenerowe, jedyne w Gorlicach. Wyjątkową estetykę zielonego zakątka zapewnią między innymi oświetlenie solarne, wygodne i nowoczesne ławki w otoczeniu przyjaznej zieleni, przycięty i uformowany żywopłot z tui oraz wyrównany i zagęszczony trawnik.
Stwórzmy w tym miejscu zielony zakątek, kieszonkowy park. Stwórzmy wyjątkowe miejsce dla lokalnej społeczności Starówki i wszystkich mieszkańców Gorlic.
Zmieńmy to miejsce w oazę zieleni, zadbany i wielofunkcyjny park służący nam wszystkim, młodszym i starszym gorliczanom.
Zagłosuj na nasze zadanie w ramach budżetu obywatelskiego Gorlic. Zagłosuj na Zielony Zakątek.
Stworzymy miejsce do relaksu i rekreacji dla młodzieży i dorosłych, gdzie można grać w szachy ogrodowe, jedyne w Gorlicach.
Stwórzmy strefę aktywnego i ekologicznego stylu życia, zieloną strefę w centrum Gorlic.
Park kieszonkowy Zielony Zakątek będzie świetnym miejscem, gdzie można się zatrzymać razem z dzieckiem, schronić się w cieniu, odpocząć, jak również je nakarmić.
Zielony Zakątek będzie bezpiecznym miejscem do zabawy z rówieśnikami.
Zielony Zakątek będzie miejscem zapewniającym odpowiednią bioretencję dzięki zbiornikom na deszczówkę.
Zielony Zakątek jako przytulny, niewielki park będzie idealnym miejscem spotkań zarówno dla lokalnej społeczności Starówki, jak i wszystkich mieszkańców Gorlic, zarówno młodych, jak i seniorów.
Zielony Zakątek będzie miejscem przyjaznym dla zwierząt. Oczywiście pamiętamy, aby posprzątać po swoim czworonożnym przyjacielu do specjalnie zamontowanego tam kosza.
Przebywanie w zielonym zakątku poprawi nastrój i samopoczucie każdego mieszkańca Gorlic.
Zielony Zakątek jest szansą dla nas i przyszłych pokoleń na polepszenie jakości życia w mieście.
Atrakcyjność zielonego zakątka wpłynie na wartość sąsiadujących nieruchomości.
Na Zielony Zakątek zadanie w ramach budżetu obywatelskiego Gorlic mogą głosować mieszkańcy Gorlic, osoby, które posiadają stałe lub czasowe zameldowanie na terenie Gorlic, osoby, które ukończyły szesnaście lat.
Na Zielony Zakątek zadanie w ramach budżetu obywatelskiego Gorlic można głosować od dziewiętnastego października do drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapraszamy do oddania głosów stacjonarnie w pawilonie Historii Miasta od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Można również głosować elektronicznie za pośrednictwem formularza na stronie internetowej gorlice kropka budżet myślnik obywatelski kropka org.
Rozwój Gorlic i poprawa estetyki miasta to nasze wspólne zadanie. Weź odpowiedzialność za miasto i zagłosuj na zadanie stworzenia Zielonego Zakątka, kieszonkowego parku w centrum Gorlic. Każdy głos ma znaczenie. Kampania informacyjno-promocyjna jest częścią projektu Działaj z nami w ramach budżetu obywatelskiego finansowanego przez Narodowy Instytut Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe F I O na lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące trzydziestego roku.